Case Drop E U. Halloween to u nas Halloween! Wygrywaj najlepsze skiny i bój się mega promocji nawet do siedemdziesięciu procent taniej. Ulepsz wygrane skiny i pomnóż ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach. Pobieraj dzienny bonus i wypłacaj skiny natychmiastowo. Case Drop E U. Nie możesz tego przegapić. Halloween przedłużone. Masz więcej czasu, żeby skorzystać z lepszego dropu w halloweenowych skrzynkach.
You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Dobra, on jednak jest debilem jebanym.
A mojego właśnie, mojego brata z nami też będą mieli jakąś rozprawę, że policja ich napadła.
Napisał mi, że się wjebał w policję i takie zdjęcie wysłał. Jesteś kurwa tak głupi. Przykra sytuacja, wariacie.
To się zlipa, kurwa.
<laughs> Zatrzymuję ciosy mamy.
Ale kolegów już nie. Sadgę.
No pamięć mięśniowa, staraj się odwzorować to samo, co na mamusi.
Pamiętaj, mamusia jest jedna, nie? A kolegów... No. Czekaj, a co on pisał? Podaj jakiś ten...
No nie wiem, no że na przykład on sobie dzisiaj był <laughs> nad jeziorem i bardzo fajnie się bawił i ma nadzieję, że jej też tak dobrze mijał dzień i że dobre miała chrupki w misce. No nie wiem, no musiałbym to poczytać, ale... O kurwa, krowa ty!
Mocny wykręt, co? To Alistar?
Weź kurwa.
No to chyba na rzeź, kurwa, co?
O kurwa!
Testujesz limity. <laughs>
Testuję limity. <laughs> Ale fajny wózek, co to jest?
Rowerek stara.
Da się go zabić? Muszę stestować ten limit.
Maniek wpłacił pięć złotych. Siema Sony, ty to kozak za mumu X D masz.
Znaczy.
Ohoho.
Kurwa, puszczaj felę, śmieciu! A, dobra. Trevor zginął, czyli jednak nie można takiego limitu testować.
Tutaj limit, tutaj limit był.
<laughs> To był limit. Raz można wjechać. Kurwa, ale że całą drogę muszę zapierdalać.
Messed up shit. Or where the other dudes at. Like,
Ja pierdolę, naczepa się skurwiła.
you unhooked it, man. They ain't leaving them whips.
Jak to podpiąć?
All right, we good, you old clumsy motherfucker.
Tyłem podjeżdżasz.
Man, it's a good thing I told your dumb ass about that shit. You unhooked the trailer.
Jak to wpiąć, kurwa?
Hook it back up.
No od przodu
No
The boss
podjedź.
kurwa mać.
man ain't gonna like it if we leave them whips behind, man.
Jak ty chcesz to po...
Get them back on.
Aj,
O, pierdolę.
B to jeszcze obal kurwa może co?
Oh, shit, what's happening?
W kurwa, dwie gwiazdki dało.
Wake up, dozy motherfucker. One time was on the ride.
No mówiłem, że jak pięć kilometrów zostanie, to się tylko nie
What you gonna do?
Wstawaj, zaspany cfelu.
Okay, shit.
To było w tym.
Keep driving. I'm gonna take the tricked out J B seven hundred and get rid of the tail.
Ło!
Devin's lawyer said hardware on board.
Ale mi go szkoda. Wybuch, kurwa, jeszcze!
Ciekawe jak się czuł.
Hey, what are you crazy kids doing back there? I tell you what, while you're sweeping the front porch, why don't I work on her back plumbing?
No odwróć się.
Jebią się, kurwa, w dresach.
How about I suck those kidney stones right out of your balls, big guy? Get this party really started.
Ty czytasz co, co on powiedział?
Że może mu kutasa odessać.
Nie, kamienie z kutasa odesłać wielkoludzie. <laughs>
Jak prowadzę, to ciężko mi się czyta te dialogi. Jest, kurwa!
No helikopter cię, nie patrzysz na mapę.
Ja pi...
Helikopter cię widział.
Kurwa, napadam na willę. No bo, ale kurwa, no... No nie podoba mi się to, że to tak wygląda.
Kurwa.
Kurwa!
Kurwa.
Ja pierdolę. A, a są na przykład jacyś chętni do walk, czy nie?
<laughs> Pomyśleć się już. Jesteś as, stary. <laughs> Jesteś as. Yy... <laughs> Wiesz, myślę, żeby się znaleźli. Ludzi pisze, że take pan. A to pisze, że take pan. Ale to jest twój dobry ziomek.
Hmm? No to jeszcze zobaczymy chyba, nie?
Ja nie mówię, żebyś teraz, wiesz, żebyś teraz najwie kto. Że ciebie pytam, a ludzi prosiła, żebym do ciebie zadzwonił, wiesz. E, więc dzwonię.
No to jeszcze zobaczymy, nie? No jak coś, to jesteśmy przecież w kontakcie.
Że tak. Co byś ciekawego, jak ci mija życie w lockdownie? Życiowym?
<laughs> Wiele się nie zmieniło, no siedzę w domu, grywam sobie na komputerze, robię streamy, także ja tak bardzo tego nie odczuwam, nie?
Jasne, no. Życie teraz...
Trzymajcie ich tam, trzymajcie ich tam.
Odpalili się, odpalili się. Przerywam im to.
Oni tam stoją na tym bocie.
Dobra, to Inhi, Inhi z tego bierzemy.
No tak.
Inhi z tego <laughs> bierzemy. Ale on się teraz rozsypie, czy nie?
Dobra, tam kurwa chyba...
Możemy ją zdajwować, możemy...
Aj, aj, aj. Ej, do, dobrze, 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 dobrze wyszło.
Pa, jeszcze w Inhi pierdolnie bombę, tylko tego minionka zabicie.
Tak.
Zajebiście. Ghost, Ghost Tour, kurwy. Jeszcze, kurwa, jednego tureta. Ja pierdolę, jaki kataklizm, kurwa.
Kurwa grę.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze!
Tepam się, tepam się, tepam się.
Jeszcze, jeszcze.
Ale i w doje zajebałem bombę. Ty kurwa, przeżyła to!
Dużo mleczka miała, suka.
O tak, dawaj mleczko. Co jest kurwa z tym?
O nie, tego już kurwa
Nie no, ta krowa jest chyba zbyt O P.
Co? Kurwo!
Po, pociski leczące.
Nie no, teraz już nie wstanie, kurwa.
Kubik lub kamieniem rzuca.
Patrz co? Wstała!
Ale wołowina, ale steak, ale steak. No co?
Jak ty z niej barbecue robisz na żywo, ty.
Ja p... Tak. Ale mają farta. Pa co na motorze, kurwa, wariat robi. Ej, biją mnie!
To chyba
Ej, kurwa! No co jest? Kurwa, to, to jego pasażer był.
Oh, my N-word, huh?
My N-word powiedział. Słyszałeś to?
No.
Is that how you act, huh? When a, when a friend makes a mistake, huh? No, really? Oh, what? Oh, so what? It's just me getting hurt? Is that funny? You give me hope.
Ale że co, w cenie? Cena lodówki kurwa tania?
Kurwa! Kurwa! Po chuj ten kot tu wybiegł! Ja pierdolę. Rozjebałem kota, nie... Dawaj rower, kurwo, ty!
No.
A co ona będzie się kurwa pruła, co?
I po chuj tyle lat trenowałaś, jak cię kurwa na strzała mam, szmato. Gdzie te twoje mięśnie? Gdzie te twoje mięśnie?
Dobry wieczór.
Siema, Szoni.
Zony. Ja muszę jej szambo wypompować. Zaraz będę.
Co musi?
Szambo wypompować.
Pompować.
Co o tym sądzisz?
Nie wiem, to jest jedyna osoba, która jest taka głupia, ale on mnie tak śmieszy, to jest hit, no.
Zaraz będzie.
Ale na, największym wybrykiem Szoneja to było